Stać, nie ma przejścia.
Macie w mieście zarazę, czy co?
Zarazę? Nie, nie. Kazali nie wpuszczać do miasta, to nie wpuszczę. Chyba że ktoś ma glej.
Co to za glejt?
No normalny, przejazdowy.
Kto je wydaje?
A bo ja wiem, ja jestem tylko prosty żołnierz.
Kto kazał zamknąć bramy miejskie?
Ponoć sam król. Nie chcę, żeby biedota i uchodźcy zatruwali mu jego piękne miasto. Poza tym wiadomo, jak ludzie mogą chodzić w tej we w te, to zawsze się jakiś szpieg przedostanie. A tak to ma trudniej. Dlatego bez glejtu nie przepuszczę.
Bywaj.
Trzymaj się ode mnie z dala. Przeprawa zamknięta!
Stać! Przejście tylko za okazaniem glejtu.
O to chodzi?
Ech, niech się przyjrzę. Mm, mm. Brakuje pieczątki, takiej czerwonej.
Niemożliwe.
Pewnie w Departamencie Obrony znowu zapomnieli. Tam są strasznie zabiegani. Niech będzie. Przechodź.
Możesz przejść!
Gdzie leziesz?